Dobra, siemaneczko, witam was już w drugim odcinku z serwera Terios kropka p l. Tak jak widzicie, mamy już wielki miecz plus dziewięć, o średnie osiemdziesiąt jeden, tak, średnie osiemdziesiąt jeden. I zaraz będziecie jeszcze widzieć moje przygody, jak zrobiłem chyba trzy misje, znaczy dwie, dwie, bo nie oddałem szkatułek, bo potrzebuję takich buteleczek na procent większego przyjęcia, bo naprawdę pali i to zdrowo. A teraz będziemy robić biologa i królowe pająków. Yy, przepraszam. I tak, właśnie wbiłem sześćdziesiąty pierwszy level i myślę, że uda, damy się radę T, bo trzeba trutę, czakry doropnąć, smocze noże i zobaczymy, co tu jeszcze w tym odcinku będzie. Jest czterdzieści trzy minuty po północy i to jest w sumie odcinek za odcinkiem robię. Ten już będzie o wiele dłuższy, o wiele dłuższy, bo minimum jakieś trzynaście minut sobie daję, to chyba trzy minuty dłuższy od tamtego odcinka będzie. Także zapraszam do łapkowania, subskrybowania i komentowania tego filmiku i zapraszam do oglądania.
Pizda nad głową, pi, pi, pizda nad głową. Kręć dupą swoją, krę, krę, kręć dupą swoją. Tańczy z Albanii kowboj, napierdolony kowboj. Wszędzie się czuje dobrze, ale najlepiej w klubie go-go. Pizda nad głową, pi, pi, pizda nad głową. Kręć dupą swoją, krę, krę, kręć dupą swoją. Tańczy z Albanii kowboj, napierdolony kowboj. Wszędzie się czuje dobrze, ale najlepiej w klubie go-go.
Dobra, oddajemy też szkatułki bestialskiego kapitana i yy, niepowodzeniem. To już jest kolejny i kurwa nie przyjmuję w ogóle. Ja chyba sobie zacznę kupować yy, to, co przyjmuję. Nie, nie pamiętam, jak się to nazywa, ale nie będę tracił tylu szkatułek. Ale teraz sytuację w mieście chyba zrobiliśmy, tak. I awansujesz na... Wkrótce gdy... Aha, dobra, dobra. Myślałem, że od razu, kurwa, awansuję. Szkatułka Umripa. Otworzymy oczywiście. I nowy bojownik, nie wiem, świetnie. Aha, dobra, sto brył złota, trzy razy szkatułka wodze orków. I silny. Czyli otworzymy sobie. To będzie do czegoś potrzebne jak nic, ale ja lubię otwierać. I dobra, dobra, dobra. Tu nie, tu w sumie niepotrzebne nam jest. Jeszcze czy coś skończyliśmy. Otwórzmy szkatułkę Ripa.
I otrzymaliśmy P D K na godzinę. No, całkiem spoko. Jest naprawdę, jest dużo sklepów. Pierwszy dzień serwera jest trzydzieści jeden minut po północy i naprawdę jest dużo, naprawdę bardzo dużo osób jest. Nie wiem, do czego będzie służyć ta orkowa maczuga, ale do czegoś na pewno. sto jeden brył, o kurwa, otwórzmy to. sześćset czterdzieści osiem K K, teraz mamy... No dobra, ja idę expić dalej. Zostały mi dwie pajęcze sieci, a pali jak pojebany, a muszę oddać jedną. I czy przyjmie? Jest uszkodzony i jak spali drugą, to się trochę wkurzę. Zobaczymy. Ja Nadr-, nadrobiłem tego z trzydzieści i spaliła, trzeba oddać piętnaście, naróbcie sobie go z czterdzieści pięćdziesiąt, siedźcie w tym V dwa, misja się wykonuje w V dwa w lochów pająków i siedźcie tam do bólu, aż będziecie go mieli multum, bo naprawdę pali jak walnięty. Idę dodropić. Dobra, kolejne dwa dodropiłem i oddajemy przedmiot. Przyjmij, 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 przyjmij. Jest, przyjął. Co teraz? Świetnie zdobyłeś. Wkrótce spotkamy się ponownie i nagroda to biała perła, perełki po sztuce, po jednej sztuce. I, i nie wiem, czy pokazywałem wam, jakie można... O, jeszcze bonus jeden K H P do, dobra. Jeszcze są takie różne perełki, takie se-, sele-, seledynowa, fioletowa, no i tu normalne już. I nie wiem, czy tylko dwie są takie inne, czy jeszcze jest ich więcej. Ale dobra, ja teraz się wybiorę na D T, bo trzeba coś w końcu podrobić, albo do Red Lasu najpierw. O, pójdę do Red Lasu, bo muszę podrobić, mam jeszcze dziesięć kamieni. I Metiny, Metinu, Metiny duszy, róbcie od razu tą misję. Chodź, jedźcie po tej pustyni. Ja jeszcze nie zrobiłem, ubiłem może dwa metiny, a spędziłem na tym trzy godziny i zużyłem chyba z trzydzieści takich tych, że trzydzieści razy użyłem i nie można znaleźć tego metina, no po prostu nie da rady, jest ich tak mało, że to szok. Dobra, idę do Red Lasu albo do D T, coś podrobić. Dobra, dropła mi starka, znaczy nie dropła, tym bardziej, że mi dał gościu, bo jemu dropła, mi dropły smocze noże. I tak, ulepszamy na plus siedem, trzeba białą perłę i pięć małży. I zrobił na plus siedem, na plus osiem lag, są takie lagi serwerowe, masakra. Niebieska perła i małż. I na plus dziewięć. Nie wbiło. Jeszcze raz, jeszcze raz, wejdzie, wejdź, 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 wejdź. Jest. I wbiło. Mamy stalkę plus dziewięć. Jak wyglądamy? A normalnie. Y, Dobra, zaraz wybierzemy się na Baronówną, ale jeżeli cho-, chodzi ogólnie o Baronówną, to ponoć u-, y, przepustkę dropimy, y, V dwa lub V trzy.
I chcę zobaczyć, jak to właśnie będzie leciało. Są kurwa lagi serwerowe i no jest kolejny dzień, jestem po imprezie, łeb mnie trochę boli, ale stwierdziłem, no kurde, nagram dla was ten odcinek, no bo się obrazicie, że nie ma. No i lipa, i nagrywam właśnie i zobaczymy, czy yy, czy pójdzie coś. Kurwa, nie, że, dobrze, nie założyłem P D K. I to jest, to jest, to jest ulepszacz, zaraz wam powiem. O nazwie taki, jaki nam wydropił, taki jaki nam wydropił, czyli pajęczy klejnot. Wejście do Baronównej jest na końcu V trzy, nie wiem ile będę szedł na to V trzy, ale chyba trochę i widzimy się jak dojdę. Dobra, doszliśmy właśnie na koniec V trzy, tak? Żeby wejść trzeba kliknąć z tego kryjówka Baronówny, tak. Yy, przenieś mnie i zobaczymy, jak to wygląda. Najpierw musimy ubić elitarną królowę pająków, z, z tym chyba nie będzie jakiegoś większego problemu. Dobra, dwa razy się wyjebałem jak ją biłem tą i dropł nam pajęczy flet. I przywołajmy sobie, albo pajęcze jajo, ono, aha, ono długo schodzi, dobra, ale już weźmy Baronówna i zobaczymy zaraz, jak ona będzie schodzić. Tylko ubiłem sobie jedno jajo, będzie miała więcej H P, ale mniej nam bije. Prawie końcówka, ale naprawdę jest ją tak ciężko ubić, tak ją ciężko wysolować, że jeszcze szczególnie ninją. Jeszcze jak daję to otrucie i kurwa chuj. Dobra. Dobra, czekaj, kurwa no. Dobra, ciekawe jak teraz pójdzie. Już, no tak mało H P ma, żeby mnie nie zabiła. Kurwa, dawaj. Lak, nie, kurwa, jak mnie wyjebie, to się wkurwię. Jest, dobra, zabiliśmy ją w końcu. Skrzynia, skrzynka, skrzynka. Dawać skrzynki, zaklęte lustro i chyba to wszystko już, tak? Tak, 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 przeszliśmy całą Baronówną, co dostajemy z dropu skrzyni z ziołami. Żółte zioło i błękitną miksturę. No także spoko, maksymalną liczbę dostaliśmy, sprzedamy i szkata Baronówny <clears throat> dziesięć brył. Dobra, widzimy się zaraz, jak będę coś innego już robił. Ale zarazem, nie wiem co, może D T? Tak, pójdziemy na D T. Pierwsze piętro, musimy zabić yy, Metina twardości, tak jak normalnie. I coś nie chce mi bić. O dobra, już się odbugowało. I dobra, zabiliśmy i za dziesięć sekund przeniesie nas dalej. Na drugim wszystkie moby musimy zabić i króla demonów. Le- level up siedem pięć. Następnym <clears throat> są przepustki. Yy, następnym piętrem są przepustki. Jeszcze nie, nie, nie wyłączam się z wami, bo będzie level up. Level up siedemdziesiąt sześć.
Wbiłem już dwa levele na D T, tak, jej. I level up siedemdziesiąty szósty. I ciekawe, jak dropią te kamienie. A dropią ponoć dobrze, o właśnie. Już mamy trzy ze spocika, ze spocika tylko trzy, także już nie będzie męki z tymi kamieniami, bo jak zawsze nikomu się nigdy nie chciało robić tych kamieni, to teraz mogę je robić, jak tak szybko dropią. Szkoda, że tak na P L-u nie dropiły. Po pieczątkach musimy zabić elitarnego króla demonów, z którego jest drop, drop jak nic. Właśnie idziemy zobaczyć, gdzie jesteś, gdzie jesteś, jest. I wiem, że pojawia, pojawia się trzech handlarzy na D T, także, znaczy no trzech, trzech kowali, zamiast jednego jest trzech, także opłaca się ulepszać. Jak ktoś nie ma rzeczy, żeby... O właśnie. Eliksir kolekcjonera, czyli to będzie do kolekcjonera dusz, dobra. Dwie bryłki złota i tak jak mówiłem, jest, jest ich aż trzech. Tak, a ja idę piętro dalej. Musimy dropnąć cztery mapy Zin z Metinów Morderstwa. Z Metinów Śmierci, bo chyba powiedziałem Metinów Morderstwa. Teraz trzeba zdobyć klucz i to wszystko i chyba będzie już R I P. Level up. Level up siedemdziesiąty ósmy. I jest. Dobra, nie wiedziałem, że te klucze lecą do E Q, ale dobra. Klikam chyba prawym, tak? Czy nie? Myślałem, że trzeba kliknąć prawym. I dobra, jesteśmy dalej i musimy zabić umarłego rozpruwacza. Where are you? Pociśnijmy go szybko, nawet nie będę zatrzymywał mm, filmiku. I kurwa lag serwerowy to jest norma. Bez laga. Bez laga to nie ma gry, no kurde. Pełno ludzi pisze ciągle <clears throat> na... <clears throat> Sorry, na ogólnym, że lagi, lagi, ale kurde, no... No chwilę pocierpię i Boże, w końcu to przejdzie, serwer stoi drugi dzień czy trzeci dzień dopiero i... Wow, jaki drop. Dobra, zbieramy, zbieramy. I to wszystko? To wszystko, ta? I to wszystko, no właśnie, ludzie tak yy, ból dupy mają o coś. Dwa razy błękitne mi, aha, dobra, tu zioło. Zróbmy tak. A tak naprawdę nie mam o co dupy ścinać i spinać, bo ścinać ta, yo, hu, hu. Bo no serwer jest nowy, ma dosy, ale jakoś przeżyjemy, przecież to nie jest od razu koniec świata. I Znowu pedek, już drugi pedek. Dobra, przynajmniej do expy szybko myślę, żeby w tym odcinku wbić setny. Ale to tak szybko, żeby pe-, doekspić do tego setnego i... No i jeżeli podoba wam się film, to pamiętajcie dać łapkę w górę, zasubskrybować lub skomentować. Także, no widzimy się zaraz, jak będę coś innego robił. Ze szkatułki Królowej Pająków dostaliśmy tęczowy, tęczowy kamień i... Tak, chcę kun-, kontynuować i jebiemy zasadzkę. Mamy zasadzkę P. W końcu. Tak, miałem się ekspić, ale no niestety, niestety nie mogę. Stety, niestety muszę z-, zrobić misję Demoni Łucznik i Elitarny Król i Riperek. Tak, także no ja robię misję i widzimy się tam znowu przy Riperku. O. Level up siedemdziesiąty dziewiąty, dosłownie za chwileczkę, za chwilkę i jest level up. I znowu nagrywamy całego Riperka. Tylko gdzie on jest? Jest tu. <clears throat> Szybko go zjedziemy. Po trzynaście ka na marmurku hitam, to myślę, że dobrze. Dawaj, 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 Zeniu, Zeniu, Zeniu. Strasznie mało osób widzę pod D T C H jeden, od C H jeden do, do C H pięć, naprawdę rzadko widzę kogoś, nie wiem. Czy mam takie szczęście, czy po prostu nikt nie chodzi, jest jakiś lepszy zarobek, o którym ja nie wiem. A jakbym wiedział, to na pewno bym powiedział. Najlepszy, no, żeby zdobyć broń siedem pięć, to D T trzeba z dziesięć razy się udać i wtedy można wybrać sobie broń na siedem pięć, ale ja myślę, że losowanie jest lepsze. I skrzynia z ziołami. Kochamy tą skrzynkę. Kamień duchowy. <clears throat> Kurwa, ciągle przy tym liperku coś mi w gardle tak zasycha i... Dobra, dobra. I jest, jest. I co dostaniemy, co dostaniemy? Seledynowa perła. Kurwa. Chciałem iść poekspić, chciałem coś podrobić, poszedłem do Atlantydy, ale stwierdziłem, nie, no, że nie chce mi się w ogóle expić, ani nic. No to stwierdziłem, że pójdę sobie podrobić, otworzymy teraz sto siedemdziesiąt jeden tych szkatułek. Przepraszam, jeżeli słyszycie dźwięk myszki, no ale takie życie jest. Ciężkie i bolesne. <clears throat> Trzeba to chwilę znieść. I obyśmy mieli jak najwięcej tych G P S-ów na Metiny, bo to mi się naprawdę przydaje. To z-, naprawdę mi się przydaje. Bo ja mniej muszę ich szukać i mniej czasu przez to spędzam i od razu je ubijam, wybijam, żeby nikt inny nie miał, tylko dla mnie, tak. Żydem jestem. Nie no, żartuję. No trzeba też coś mieć, bo nie wiem jak jest tu ze zbroją do expa. A już chciałbym robić się pod expa, bo kurwa no nie będę stał ciągle tak. O, jest. Ładnie, ładnie nadrobiło.
cztery, siedem brył uu, i dwa T. Dwie księgi lidera. Dobra, ja szukam jakiegoś Metina. Drops takiego Metina, nie wiem, czy już pokazywałem, ale chyba tak. Yy, z osiemdziesiątego, już zapomniałem, kurwa. I to jest jakieś E Q, ulepy. E Q do P V P oczywiście, czyli stylowa maska yy, i ten Sokola, tarcza. Otwórzmy sobie sto siedemdziesiąt osiem małży, jedna wiadomo musi zostać. Jeden kawałek kamienia liczymy strasznie na kawałki kamienia. Też mamy laga serwerowego, bo kawałki kamienia potrzebne są do ulepszenia kamienia dusz. Tak, żeby ulepszyć z plus cztery na plus pięć potrzebujemy yy, dwadzieścia kawałków kamienia. Kurwa, to jest tyle, że to głowa mała. Krwawo jeszcze perełki dostajemy, to tyle dobrze. Nie, no kurde, po co ja to zmieniam? I dobra, dobra, myślę też nad, jakim kon-, nad jakimś konkursem. Jeżeli będzie pod tym filmikiem dwadzieścia łapek w górę, dwadzieścia, zrobię wam konkurs na... No coś wam zrobię, zapewne na S M-y, ale... Tak, na S M-y, jeżeli będzie dwadzieścia łapek w górę pod tym filmikiem. I konkurs się odbywa. I zobaczymy... trzy, dwa, jeden. Ile kawałków kamienia? dwadzieścia dziewięć. Dobra, idziemy ulepszyć sobie, sobie, no właśnie, co tu by sobie ulepszyć? K D D F na plus pięć. Gdzie jest Soepung? Zrobi czy nie zrobi? Widzicie, jakie są lagi? Widzicie? Plus pięć zrobił. Plus sześć, trzydzieści. Dobra. Także myślę, że zbliżyliśmy się do końca naszego odcinka. Był to już drugi odcinek i za-, jeżeli spodobał Ci się, zostaw łapkę w górę, komentarz albo nawet zasubskrybuj mnie. Tak, jeszcze o konkursie, o co chodzi. To było specjalne cięcie o konku-, konkurs. Musi, żeby wziąć udział, musi być minimum dwadzieścia łapek pod tym filmikiem. Minimum dwadzieścia. Ja wiem, że dacie radę to zrobić na spokojnie. Y, Na spokojnie, bo wrzuciłem filmik wczoraj, tak, wczoraj, czy wczoraj, tak, wczoraj po północy i jest już ponad dwieście wyświetleń, dwieście. Także dacie radę dobić. I, i tak, i liczę na was, że jeszcze, o, zjawa żółtego tygrysa, dobra, ale to zaraz. I no, musi być minimum dwadzieścia łapek, więc na razie, cześć i czołem. Do następnego odcinka. Jeszcze na sam koniec tego odcinka. Koniec. I dropu nam szkata.
I jeszcze taka mała informacja, że odcinek dopiero kolejny pojawi się w piątek, gdyż mam szkołę, ale od razu w piątek o godzinie O godzinie wrzucę wam dwudziestej, będzie już na internecie, będę wam mówił i będą trzy odcinki, od piątku do niedzieli to będą trzy odcinki, trzy odcinki będę wam wrzucał i tak będzie ciągle. Także otworzymy jeszcze sobie szkatułkę i lag serwerowy, lag, lag, lag i dostaliśmy różową rosę.